Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo gorąco. Czwarte zadanie z pięciu nowej postaci Komando Cieni to zalicz trafienie w głowę z pistoletu. A więc lądujemy sobie w dowolnej lokacji na mapie, gdzie tylko chcemy i musimy znaleźć skrzyneczkę, w której znajduje się pistolecik, albo ten pistolecik po prostu sobie leży gdzieś tak o bądź położony na podłodze w którymś z domków. Wystarczy go znaleźć, a następnie oddać jeden strzał w głowę naszemu przeciwnikowi, co też za chwileczkę spróbujemy sobie uczynić. I aby zdobyć taki pistolecik, można śmiało udać się do miasta Kostek Kevina, bo tam tych pistoletów leży naprawdę sporo, wystarczy sobie tylko poskakać. Oczywiście im większe to miasteczko Kevina jest, bo nam się stale powiększa, tym więcej ludzi tutaj ląduje, zatem może tu być niezła jatka. Ale polecam tą miejscówkę, jakby nie było, do tego, by odnaleźć pistolecik. Zobaczcie, jakie to już jest gigantyczne. No i oczywiście królowa sześcianu znajduje się tuż nad żółtą kostką. I tak jak mówiłem, nie ma tutaj problemu z pistoletami, proszę bardzo. Całkiem szybko udaje mi się odnaleźć. O, nawet ten nowy, słuchajcie, bojowy pistolet. Mam nadzieję, że nim także będzie można zaliczyć to zadanie. Nawet nie wiem, czy nie chodzi konkretnie o ten niezwykły pistolet, tylko trzeba trafić w głowę. Zobaczmy, jak to strzela. O, strzał jest całkiem spoko. No to zobaczymy. Zobaczymy, czy zaliczy. Amunicję przy okazji sobie znajdziemy również. Jakieś matsiki, no i teraz będziemy polować na jakiegoś typa, aby mu tym pistoletem zadać obrażenie. Proszę bardzo, tutaj jest kolejny, tak więc śmiało przybywajcie do miasta Kostek Kevina po tę konkretną broń do wykonania czwartego z pięciu zadań nowej postaci. Oj, proszę, jest nawet zielona wersja, także bierzemy, oczywiście nie zostawiamy. Także już przynajmniej trzy udało mi się znaleźć tutaj, jest tego naprawdę dużo. Pozostaje tylko zrobić jakiś high groundzik i następnie wycelować w któregoś z graczy prosto w głowę, aby zdobyć trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia, kolejne trzydzieści tysięcy punktów, co przełoży się na sto dziewięćdziesiąty ósmy level, a do dwusetnego już niedaleko. Dwusetny oznacza co? Oczywiście odblokowanie wszystkich dodatkowych nagród w tym sezonie. Dajcie znać w komentarzu swoją drogą, czy już macie wszystkie nagrody. Z tego co wiem, to wielu widzów ma już grubo ponad dwusetny level, także wielkie gratulacje. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, który macie level w grze Fortnite w tym sezonie, moi drodzy. Słuchajcie, mam tutaj jednego typa, ale nie wiem, czy uda mi się go upolować. Gdzieś tutaj we mnie spamował. Gdzieś nawet tutaj do mnie leci, prawdę mówiąc. O, tu coś jest, tu coś jest. Proszę bardzo. I jest, to był chyba strzał w głowę, tak mi się bynajmniej wydawało. Proszę, proszę, daj ługówkę. O, proszę. Czy to nie był strzał w głowę? Ktoś innego zabił? Jest, był strzał w głowę, oczywiście, że tak. I kolejne zadanie wykonane. Moi drodzy, kurde, nie mam macu, będę musiał się na sztywno z nim bić.
Ajajajajaj. Dobra. Udało się. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia w kolejnym materiale, w piątym zadaniu tej nowej postaci. Trzymajcie się, cześć!